No na Zanzibarze jest y, straszny, straszny poziom życia. Większość w ogóle Zanzibarczyków nigdy nie widziała oceanu. Większość z nich mieszka w głębi, w głębi wyspy, dlatego no, ja nie potrafię sobie tego wyobrazić. My mieliśmy takie wakacje przez dwa miesiące, a tubylcy, większość z nich nie widziała nigdy oceanu. Bardziej chyba chodzi o odległość od środka wyspy do, do oceanu, plus brak komunikacji. Jeżeli już komunikacja, to kosztuje gdzieś dwa trzy złote, a dla nich to jest naprawdę dużo, ponieważ oni tam zarabiają średnio około stu dolarów miesięcznie, więc po prostu większość z nich nie jest sobie w stanie na to pozwolić i no, gdyby mieli iść na piechotę, to by pewnie szli z dwa dni.
A jakie tam są ceny?
No ceny są, jeżeli chodzi o takie autobusy, około dwa trzy złote. No jeżeli chodzi o takie, taką komunikację, jak my jeździliśmy tymi naszymi wynajętymi busami z kierowcami, to już ceny są, no bym powiedział, warszawskie, bo z tego co słyszałem, że dojazd na lotnisko i z powrotem, gdzie to jest półtorej godziny w jedną stronę, to liczyli sobie nawet tysiąc złotych. W restauracjach ogólnie ceny są naprawdę bardzo wysokie, bo za jakieś owoce morza, jakiś makaron z owocami morza kosztuje gdzieś koło pięćdziesiąt złotych, ale kiedy przyjdzie miejscowy, czarny, to zapłaci za to ułamek tej ceny, pięć do dziesięciu procent. Oni żyją po prostu z turystyki, dlatego biali płacą o wiele, wiele więcej. Plus jeszcze tam nie ma w ogóle żadnych jakby rabunków, nie ma żadnych napaści na białych, ponieważ jest to bardzo surowo karane. Nie jestem pewien, czy to jest jakaś kara bardzo długiego więzienia, czy nawet śmierci, ale ogólnie jest to bardzo bezpieczna wyspa z tego powodu, że po prostu oni żyją z turystyki. Jeżeli podobał wam się ten wywiad, to zapraszam was do subskrybowania, komentowania kanału przeambitni kropka p l oraz do śledzenia Instagrama przeambitni.